Światło w ogóle, przepraszam, bo świat tutaj się zmienia. Raz było jasno, raz były otwierane jakieś rzuty na taśmę za moimi plecami, a teraz już w ogóle zaszło słońce, więc ale jak już nagrywam, no to już nagram do końca, więc jest już zupełnie inna sceneria, ale myślę, że nikomu to nie przeszkadza. <laughs> Mojego kanału i tak nie ogląda zbyt wiele osób, a ja po prostu mam to w duszy i bardzo, bardzo chcę nagrać ten odcinek. W każdym razie, bo ja chciałam powiedzieć, że to nie jest tak, że ja kocham pana Cejrowskiego ponad wszystko i cokolwiek by nie zrobił, to ja po prostu... <laughs> Wiecie, to nie jest tak, nie? Są rzeczy, które ja po prostu w ogóle... <laughs> Zobaczcie na to. Nie? Jak mówię o dobrych ludziach, to się zmienia z szarego na czarny. Żartuję, naprawdę, jak jest ciepło, mi to jest szary, a jak się robi zimno, to zmienia się kolor na czarny. Hello! <laughs> dwudziesty pierwszy wiek. W każdym razie, słuchajcie, to nie jest tak, że ja po prostu pana Cejrowskiego kocham, nie? Znaczy ja go kocham, naprawdę, to jest, ja naprawdę nie mogę powiedzieć, ja naprawdę go po prostu kocham, ale, ale to nie jest taka zboczona miłość, wiecie, że choćby nie wiem co, to jest moje guru, a nie, to jest po prostu, ja uważam, że gości naprawdę ma fajne rzeczy do mówienia i jest jednym z tych ludzi po prostu na tej, na tym topie, których, których ja po prostu lubię i lubię od zawsze. To nie jest tak, że lubię go od roku, od dwóch i nie wiem, o czym mówię. Ja go lubię od zawsze. Hej, może jestem trochę infantylna, ale po co marnować czas na to, żeby być dorosłym, jego większość? <laughs> Może też za to go cenię, pana Cejrowskiego, że on stąpa po ziemi tak, bo ja sama jakby nie jestem. Ja uwielbiam ludzi, którzy mają kamienną twarz i potrafią być tacy, wiecie. Bo ja sama jestem infantylna i wiecznie się tylko chichram, nie? Um, chyba że piszę. Jak piszę, to piszę takie prawdziwości swoje z mózgu. Um, dlatego z, z podróży przywiozłam dwanaście pamiętników. Jestem uzależniona od pisania i mam nadzieję, że napiszę książkę w ogóle um, za niedługo, bo te dwanaście pamiętników się zmarnuje. <laughs> Więc póki jeszcze cokolwiek pamiętam, to co napiszę, ale nieważne, bo to z podróży mojej dwuipółletniej po Azji. Ale co chciałam powiedzieć, to chciałam powiedzieć to, że ja naprawdę to nie jest tak, że ja po prostu choćby nie wiem, co pana Cejrowskiego lubię. Jest wiele rzeczy, z którymi się nie zgadzam, które mnie wkurzają i tak dalej, ale o tym nie jest ten odcinek, więc niepotrzebnie jest to, żebym o tym mówiła, tak? Um, ale mimo tych wszystkich wad i mimo tych wszystkich takich drobnostek, które mnie wkurzają albo nie są dokładnie po mojej jakiejś tam myśli, albo po, po moim jakby funkcjonowaniu w tym świecie, to i tak to wszystko, co pan Cejrowski jakby myśli odwrotnie w stosunku do tego, co myślę ja, nie zaważa na tym, bo on jest tak przejrzysty i mówi tak składniowo i jakby rozumiem jego tok myślenia i dlaczego myśli tak, jak myśli, że Tylko to cenię nawet, nie? Nie zgadzam się i to cenię. Ale bo wcześniej tam w którymś podpunkcie mówiłam właśnie, że tak, że mam książki, e, wszystkie te Anakondy, Rio i Prerie i tak dalej, ale nawet mam Kołtuna, um, ale tą książkę kupiłam kilka dni temu, bo dzisiaj jest dwudziestego siódmego, <laughs> przepraszam, sobie patrzę, z boczku, e, dwudziestego siódmego dzisiaj jest, a ja byłam dwudziestego czwartego czy dwudziestego piątego na Cejrowskim spektaklu w Krakowie, tam gdzie dołożony był ten spektakl, na który mi się udało kupić wiele, nieważne, i kupiłam sobie Orinoko, jego najnowszą książkę i słuchajcie tego. Ale zaraz w pierwszym podpunkcie, w pierwszym, w pierwszym tym jest napisane, bardzo dawno temu, bla, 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 okej. Tutaj coś tam, bla, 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 nie będę czytać, kupcie sobie książkę sami i przeczytajcie, ale jest yy, taka końcówka tego pierwszego prologu, czy nie wiem co to jest. Bardzo, bardzo dawno temu, dobra. Eee, jest napisane tak. Zaczynałem z niczym, a przydarzyły mi się rzeczy nie do uwierzenia. Skoro przydarzyły się mnie, mogą się przydarzyć i tobie. No, biorę to personalnie bardzo. Mogą. Sięgnij tylko odrobinę dalej, poza granicę, którą wyznacza zdrowy rozsądek. Nie słuchaj tych, którzy mówią, że takie rzeczy nie dla ciebie. Każda z rzeczy, które tu opisałem, może się zdarzyć także tobie. Może. <laughs> No, ja wam powiem, ja te słowa biorę bardzo personalnie i uważam, że jest to zachęta i przepowiednia, przepowiednia w sensie, wiecie, zależy w co wierzycie, ale do tego, że jednak jest szansa, skoro mogły się przydarzyć pana Cejrowskiego, mogą przydarzyć się również mi z panem Cejrowskim. <laughs> Naprawdę ja jestem zdrowa na umyśle, w sensie jak mówię panu Cejrowskim to rzadko, ale ogólnie naprawdę nie mam złych zamiarów i nie jestem zboczonym fanem. <laughs> Chociaż czasem się tak wydaje, ja po prostu dążę do celu i wierzę w to, ja mam po prostu nieposkromione zapasy wiary w to, że ludzie mogą i że wszystko jest możliwe. Także no, lepiej subskrybujcie mój kanał, bo za niedługo po prostu będę ta, która jako jedyna na świecie pojechała.
Pojechała w sensie do dżungli, tak? <laughs> Obviously. Um, okay, so that's it for today, and I wish you a happy day, and I hope that you like Mister Cejrowski because he's worth it.